Cześć, witajcie na naszym kanale. Byliśmy w lesie i znaleźliśmy oto takie piękne kozie brody. Kozie brody nie są już pod ochroną od 2016 roku, więc bez obawy mogłam je zerwać. Mają bardzo wiele walorów smakowych, niektórzy nawet mówią, że to są nasze polskie trufle. Dzisiaj zrobię z tych kozich bród takie kotlety schabowe ala. Potrzebujemy sól, pieprz, mąkę, bułkę tartą, jajko. Do jajka dodałam trochę takiej przyprawy wegety. I teraz te kozie brody już umyłam dokładnie pod bieżącą letnią wodą, osuszyłam ręcznikiem. Postaram się je pokroić w plastry. Ok, udało mi się je pokroić w takie, spójrzcie, centymetrowe plastry. Teraz z jednej i z drugiej strony przyprawię je solą i pieprzem. I tak postępujemy, przewracając kozią brodę, też solimy i pieprzymy. Nasze grzyby zostały przyprawione. Teraz obtoczę je w mące, tak jak kotlety schabowe. Jajeczku i w bułce tartej. No i tak też te zapanierowane kozie brody kładę na olej i smażę plus minus 4 minuty z jednej i z drugiej strony do zarumienienia. No i nasze kozie brody są usmażone, tak to wygląda. Widzicie, prawie jak kotlety, bardzo smaczne. Wam pokażę, jak to wygląda tak na przekroju. Sobie pozwoliłam tutaj. O, bardzo smaczny grzyb, bardzo aromatyczny. Pyszne. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam i do następnego odcinka.